Mogę się założyć, że nigdy nie zgadlibyście, czym tak naprawdę jest ta marchewka. W sumie to nawet gdybym wam powiedział, to i tak pewnie byście z początku nie uwierzyli. Z daleka może i wygląda normalnie, jednak gdy się przyjrzymy, to zobaczymy na niej wiele takich różnych szpar, więc od razu widać, że coś z tą marchewką jest nie tak. Naszą transformację marchewki możemy zacząć na przykład od góry. Po rozłożeniu samego czubka naszej marchewki możemy zobaczyć dwa komponenty. Pierwszy rzut oka rzuca się to, że jest tu jakiś ukryty łańcuch. Po wyjęciu tej części okazuje się, że tak naprawdę jest to nunchako. Tak, macie rację, jest to dziwne połączenie marchewki i nunchako, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. Do tego w środku też kryje się srebrna ręka, którą możemy wyciągnąć na zewnątrz. Prezentuje się gotowa pozycja właśnie naszej pierwszej ręki i analogicznie z drugą stroną postępujemy tak samo, czyli wysuwamy naszą broń oraz rękę. Tak wygląda nasza marchewka z rękami. Jak są ręce, to musi być też i głowa, która jest ukryta w tej małej szufladce. Po podniesieniu głowy i zamknięciu szufladki możemy ją obrócić. Już w tym momencie widać, że będzie to jakiegoś typu robot. A może bardziej Transformers, bo zmienia się z marchewki w robota, więc coś jest na rzeczy. Z samego dołu marchewki możemy wyciągnąć nasze dwie nogi. Jak widzicie na filmie, trzeba je troszeczkę obrócić, aby ta płaska część była na samym dole. No i słuchajcie, obracając ostatnią nogę, już widzimy obraz pełnego robota. No i teraz jeszcze wystarczy, że wrzucimy do jego rączek nunchako. A jeżeli na samym początku filmu zgadliście, że ta marchewka to robot ninja z nunchako, to brawo dla was, mieliście rację. I sami musicie przyznać, że ten model wyróżnia się naprawdę pomysłowością i to, jak świetnie działa. Dzięki fajnym łączeniom kulkowym można tego robota ustawiać w naprawdę fajnych pozach. A do tego można zaskoczyć nim znajomych, bo kto by się spodziewał, że pod marchewką kryje się coś takiego. Co prawda składa on się aż z osiemnastu części, jednak myślę, że naprawdę warto. Jeżeli chcielibyście sami go wydrukować na drukarce trzy D, to podeślę wam link do MakerWorlda. Piszcie w komentarzach, czy spodziewaliście się takiego robota z marchewki, a jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej ciekawych wydruków trzy D, to zapraszam do obserwowania mojego profilu. A dziś ode mnie to już wszystko, na razie, cześć!